Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go. I postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu.
Eliasz już przyszedł, ale go nie poznali. A ja? Czy rozpoznaję Bożych proroków? Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam Jezusa będącego w drodze ze swoimi uczniami. Jest to dla nich czas wspólnej rozmowy i zadawania pytań. Warto w tym adwentowym czasie zastanowić się, czy ja mam taki czas z Panem w drodze. Przecież całe moje życie jest wędrówką. Z kim idę? O czym rozmawiam? Uczniowie zadają pytania, które ich nurtują, i Jezus odpowiada. A czy ja pytam? O co? Kogo? A co ważniejsze, czy ja czekam na odpowiedź? Gdy Bóg pozostawia obietnicę, to zawsze ją spełnia. Uczniowie może zwątpili w tą prawdę. A jak jest z moim zaufaniem? Bóg zawsze posyła do nas proroków. Czy jednak ich rozpoznajemy? Są oni różnie traktowani we współczesnym świecie, często odrzucani, nieprzyjmowani, ale trzeba nam pamiętać, że są Bożymi posłańcami. Bóg nigdy człowieka do niczego nie zmusza, ale z pewnością cierpi, kiedy ja odrzucam tych, których On posyła, by pomogli mi piękniej i owocniej żyć. A może to ja dziś jestem takim prorokiem dla innych? Jeśli doświadczam odrzucenia, niezrozumienia ze względu na moją wiarę, na Ewangelię, którą żyję, to mogę być pewny, że idę właściwą drogą. Taką przeszedł Pan Jezus i taką szli Jego prorocy. Trwając w adwentowym oczekiwaniu, starajmy się czynić więcej dobra. I może taka nasza postawa też nie do końca będzie zrozumiana i przyjęta. Nie zniechęcajmy się jednak w czynieniu dobra.